11 lutego będziemy obchodzić Europejski Dzień Numeru Alarmowego 112. Z tej okazji w Wojewódzkim Centrum Powiadamiania Ratunkowego odbyła się konferencja poświęcona funkcjonowaniu tego numeru.
No myślę, że dobry rok, jeżeli chodzi o przygotowanie, o pracę operatorów. Natomiast oczywiście wszyscy byśmy oczekiwali, żeby tych połączeń nie było wcale. Natomiast mamy świadomość, że tak nie będzie, stąd musimy być jak najbardziej przygotowani, profesjonalnie zarządzać tą informacją. W województwie śląskim w 2019 roku 2,4 miliona połączeń było do CPR-ów w Katowicach, z czego 1 700 000 zostało obsłużonych. To pokazuje, że jest naprawdę to bardzo, bardzo duża liczba osób, które potrzebują wsparcia, czy też potrzebują pomocy.
Podczas tegorocznych obchodów skupiono się na propagowaniu aplikacji mobilnej Alarm 112, udostępnionej do użytku na początku tego roku. Służy ona przede wszystkim osobom z ograniczoną możliwością porozumiewania się głosowego.
Ta aplikacja została stworzona przede wszystkim dlatego, żeby te osoby, które mają jakiś problem z porozumiewaniem się, żeby mogły do nas zgłosić zgłoszenia, no bo tak jak wiadomo, im też jest potrzebna pomoc zarówno i policji, i straży pożarnej, i ratownictwa medycznego, no a do tej pory jednak ten kontakt był dosyć utrudniony.
To jest proste w obsłudze?
Proste w obsłudze, jak najbardziej, tak, jak każda aplikacja tak naprawdę teraz, która jest na smartfona możliwa do ściągnięcia. No, ta aplikacja została dopiero uruchomiona tak naprawdę na początku stycznia, więc no, wszyscy się uczymy, jak to będzie dokładnie wyglądać. Do nas żadne zgłoszenie do tej pory jeszcze nie trafiło.
Na koniec spotkania zaoferowano pomoc uczniom zespołu szkolno-przedszkolnego dla dzieci niesłyszących i słabosłyszących w Katowicach w zainstalowaniu aplikacji.